Siemanko widzowie, z tej strony BEPopek, witacie w piątym odcinku z GTA Zlotowisko. No wyniosłem wszystkie pudełka swoje z domu, bo przeprowadzam się do tego nowego domu na Miro Parku. Dobra, dzwonię do Diego.
Halo?
O, halo, halo, siema.
No siema.
Umawialiśmy się, że przyjedziesz dzisiaj, bo ja przeprowadzkę.
Aha, dobra.
Bo się chcę przeprowadzić, no.
Za chwilę będę. Dobra.
Siema.
Siema. Cześć. Te kartony?
No, te kartony, pudła.
Dobra. Otwieram bagażnik.
Dobra. To się widzimy. O, jak już będziemy jechać, bo to długo potrwa. Widzimy się za jakieś 15 minut.
Chcesz kierować, czy ja mam kierować?
Mogę ja pokierować tutaj kluczyki.
Dobra.
Ja tu wezmę, zaparkuję.
A te wraki to co?
To jest auto moje dwa nowe. Wiem ze złomu.
Takie wraki?
O, się naprawi.
To mogłeś zadzwonić, to bym ci załatwił jakieś fajne auta.
Nie trzeba, dobra. Ja tu wezmę se w mechanika się pobawię, zrobię te auta i będzie. Znaczy, no może Eclipse, bo Dodge'a to aż dach wgięty jest cały. Połowę auta nie ma, więc no. No widzisz.
No, właśnie rozwalona.
Tutaj o, do środka. O.
To chyba Dodge, a to ten Mitsubishi Eclipse'a.
Tak.
A, ten auta.
Nie no, czekaj, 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 nie. No nie, no jeszcze z tego się dymi. Z Dodge'a się nie dymiło, to kurde. To będzie robota. Dobra, ja biorę paczki. Paczkę bardziej, o.
Bo jeszcze tam ostatnie dwie paczki.
Mhm.
Ostatnia paczka.
No. Dobra, to dzięki za pomoc.
No to chyba wszystko. Spoko.
No dobra, no.
To jakbyś miał jakieś ten prośby albo coś, byś miał jakiś problem, to dzwoń.
To dzięki wielkie, no, siema.
To trzymaj się. Tak.
Właśnie widzowie. No, cześć, cześć.
Halo,
O, halo. Mieliśmy się spotkać. Bo mi, ten, pierwsza rzecz, że miałem jutro ci...
halo.
No halo, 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 słuchaj. A co z tym telefonem się dzieje?
No, słychać, słychać.
Dobra, mówię ten, pierwsza rzecz, że Eclipse mieliśmy wycenić części. Druga rzecz, że ten, że miałem ci Dodge'a przywieźć.
A, no to dobra. Spotkajmy się gdzieś, nie wiem. I ten, wycenię ci Eclipse, a Dodge'a mi przywieziesz wtedy, jak będziesz miał czas, albo po prostu jak ja będę w domu.
Mhm. Dobra, czekaj, chyba że pod mój dom podjedziesz. Bo ja bym musiał lawetę brać i tam jechać. Ten, brać Dodge'a na lawecie. Eclipse. Nie wiem, to podjedziesz pod mój dom? Eclipse zobaczyć i no, Dodge'a?
No, podjadę, podjadę, wyślij pinaskę.
Coś. Nie ma.
Siema, siema, siema. Pokaż to.
Ładny Lexus. Dobra.
No, dzięki.
A dobra, to ten, dobra. Miejscu. Dobra.
Kurde, ale tu siwo.
No widzisz, tutaj masz Dodge'a Chargera. To jest 2000 chyba 12, 10 rok, nie wiem. Trudno ocenić.
No, coś mi się kojarzy.
Dobra, tutaj patrz. Z tyłu zderzaka nie ma, dach wgięty po dachowaniu.
Hmm? Okej.
Zderzak przedni rozwalony cały, maski nie ma, drzwi nie ma, tu dwóch przednich i tylnych prawych. No co, dymi się, tam silnik będzie trzeba też coś tam popatrzeć, porobić chłodnicę na pewno. Koła, no koła chyba w dobrym stanie są, z tego co widzę.
Dobra, no to Dodge'a wezmę, nie?
No, I
A z to
tak, tutaj sobie się, no.
Tu też będzie trochę dużo roboty.
No, sam ogarnę, sam ogarnę.
<laughs> Sam wiesz, dobra.
Dobra, no to tu przedniego zderzaka nie ma. Maski, jak widzisz, dymi się cały przód rozwalony. Szyby bite. Lampy i widzę, że ktoś mi zderzak zabrał. Albo odpadł. Nie wiem. Wiozłem. No i co? To trzeba, myślę, żeby naprawić i przyciemnić szyby, no to sam sobie zrobię. No i co, jakieś felgi inne dać i myślę, że będzie gotowe, a Eclipse chcę poszerzyć na pewno.
No,
Kręcić.
kurde, słuchaj, no dosyć drogo wyjdą części do Eclipsy.
To też. No ja wiem, bo jak to Japoniec, to nie wiem, tak z 50 tysięcy gdzieś minimum.
Jeszcze raz.
Mówię 50 tysięcy minimum pewnie.
No zależy, z której półki chcesz, jak z takiej dolnej, no to nie wiem.
Nie, no tak, to no załóżmy, że taka średnia. Średnia.
Myślę, że 60 tysięcy wyjdzie
Półka. A nie.
za część.
Dobra. To pomyślę. A za Dodge'a ile gdzieś tak wyjdzie? To wiesz, to z Ameryki, no to częściej to pewnie będą tańsze. To też Dodge. Dodge jest dużo.
No to będzie tak. To będą akurat tańsze części, ale no Mitsubishi, wiesz, Japoniec, no to
Tak. Mówię też, pamiętaj, że dach cały wgięty, jak to ledwo co da się ten siedzieć w nim.
trochę lipa, no z tym Dodge'em, ale nie wiem, czy masz, byś miał jakiś transport, żebyś mi go przywiózł, co, bo ja bym sobie mógł flatbeda ogarnąć i tu przyjechać. Nie wiem, czy masz jakiś transport.
Nie mam transportu. Czy, czekaj. Gdzie ty mieszkasz? Znaczy w sensie mieszkasz, czy masz warsztat, czy się przeprowadziłeś, czy co?
Tylko się przeprowadziłem, jeśli chodzi o jakby miejsce zamieszkania. W garażu mogę, nawet w garażu bym ci to mógł zrobić. Mam jeszcze warsztat taki wynajęty nawet ten, za którego płacę i też bym tam mógł, wiesz, coś porobić z nim, nie?
No dobra, to najwyżej czekaj. Jutro wynajmę lawetę. Flatbeda to ci przywiozę tego Dodge'a.
Tak, no to jutro ten, to dasz mi pineskę, wyślesz, to ja ci jutro ten. Wywiozę Dodge'a.
Dobra, dobra, dobra.
No.
To będziemy w kontakcie, jak coś.
No dobra, to tyle. No.
Dobra.
No siema, siema. Wstaję. Na 101. Trochę pospałem. Co tu tam gazuje? A to ten. No McLarenem. Honor. Nie widzieliście.
Yo,
Siema.
what's up? Mam do ciebie sprawę, jak tam się mieszka w ogóle.
Powiem ci, że git. No pierwszy dzień ja się ten z rana dzisiaj przeprowadziłem, ale powiem ci, że chata git.
Dobra, ładuj się, mam sprawę.
No też sprawę do ciebie mam jedną taką.
No to wal pierwszy.
Dobra. Bo jak widziałeś moje gruziki tam.
No,
I muszę, no chciałbym je naprawić jak najszybciej i kasy potrzebuję. I kurde.
no to dobrze się składa, bo mam kurde, właśnie teraz będziemy organizować wyścig, gdzie do wygrania masz tam trochę kaski, bo wiadomo, no masz tam zakładziki i tak dalej, ale za pierwsze miejsce masz 15 koła, za drugie masz 5 koła i za trzecie masz 5 koła.
Mhm. No 15.
Miejsca to już wiesz tam nie liczą się. Pierwsze top 3 po prostu zarabia jakąkolwiek kasę.
A, no taki.
No wyścig będzie dziś wieczorem, to znaczy bardziej tak w nocy, bo wiesz, w razie czego ostrzegam też, policja może nam wlecieć, nie?
No to no.
Jak w razie jakby była, to pamiętaj, że zawijkę zrobić i że nic nie widziałeś, nic nie wiesz.
Dobra.
Na lotnisku będzie w nocy.
A lotnisko Los Santos.
Tak, LS.
No to ciekawe, ciekawe.
Już tam powoli rozstawiają.
Okej.
Właśnie mówię, organizuję i potrzebuję jakiegoś wykwalifikowanego. Będę pamiętać. Do
A jaki to ty, typ, jakieś, nie wiem, okrążeniówki czy coś?
Drag.
A, na prosto mówisz, dobra.
Tak.
To mówię.
Potrzebujesz jakiejś fury?
Właśnie chciałem ci to powiedzieć, że samochodu nie mam, więc byś musiał jakoś mi załatwić.
No to ogarniemy coś. Wyklepie się ją.
Hmm.
<laughs>
Dobra, ogólnie to po auto będziesz mógł podjechać tutaj. Zostawię tutaj, bo tu jest mój garaż. Jeden z wielu, no to tutaj ci zostawię jakieś fajne auto.
O kurde.
No to wiesz, fajne takie do fotek na IG.
O kurde, faktycznie. I tunel, no.
Life Invader.
No dobra, dobra, to zlot mówisz dzisiaj wieczorem. To, no to gdzieś, nie wiem, 22 pewnie.
Ta. Gdzieś, tak, coś takiego, tak gdzieś, nie wiem, może do północy, może trochę dłużej. Zobaczymy też, czy psia. Nie.
Dobra, okej.
No. Dobra, podwieźć cię pod chatę?
No, podwieź mnie pod chatę, no, no, no.
Dobra. Kurde, powiem ci, powiem to. Pomarańczową wtedy, jak ci wynajmowałem chatę.
No, pomarańczowo.
No to kupiłem sobie jeszcze. No to powiem ci, jeszcze lepsza. No, no wiesz, stać.
No dobra. Dobra, to byś najwyżej tam, nie wiem, 21 podjechał do mnie? Po mnie ten?
Ta, no spokojnie.
No, to byś zawiózł mnie pod auto, bo nie wiem, czy ten...
No spokojnie.
Dobra, to dzięki. Do zobaczenia.
Spoko. Jo. Do później.
Yo. Dobra, widzowie, jak słyszeliście, o 22 jest zlot, więc widzimy się już 21. Oho, ale fura.
No, trzeba było coś wziąć z lot, tak? Pokazać.
No. No dobra.
Co, jedziemy po furkę?
No jedziemy, bo za pół godziny zlot jest niby, no to wiesz.
Podałem.
Lepiej wcześniej być. No.
Już tam przyszykowałem, mam nadzieję, że spodoba się fura. Ogarnąłem coś tam. Wreszcie dojeżdżamy. Bo jakby co, to jest też mój mechanik, więc jakbyś potrzebował tam coś ogarnąć. Otwierać jakąś furkę czy coś.
Dobra, git.
No, takie to składacie przygotowałem.
Ten Mustang, dobra.
Tak.
No ciekawy, powiem ci.
No, coś tam wybrałem, żeby ogarnął.
Kluczyki w środku.
Ta.
No dobra. Taki kurde, mi się podoba, taki starszy Mustang, kurde. Do dragu.
Widzimy się na lotnisku, ja tam podjadę moim Bugatti. Po prostu.
Dobra, okej, no.
Cześć, ja tutaj wszystko ogarnę, zamknę.
Okej.
Yo.
Yo. Zajebisty Mustang. Widać. O kurde.
Na lotnisku to takie rzeczy zrobić, to kurde, powiem wam, że szacun, szacun.
Jo, jo.
Chodźcie tutaj wszyscy.
Dobra.
No.
To dam.
Dobra.
No, ja jestem organizatorem wyścigu i chciałem was tutaj serdecznie powitać i powiedzieć tutaj, jaka jest kasa za poszczególne miejsca. Gramy tutaj parę wyścigów, planujemy tak do 24, pierwszej, coś takiego. Jeśli nam psiarnia nie wleci. Za topkę, za top 1 mamy 15K, za top 2 mamy 10K i za top 3 mamy 5K.
Mhm.
Plus możecie tam brać zakłady jakieś stawiać.
Dobra.
Wpisowe to tysiaczek. I pamiętajcie, żeby nie pitować.
Ja pos...
Nie chyba.
Dobra.
Dobra.
Jak chcecie, to wpisowe można wpłacić później po wyścigu. Nie wiem, jak wolicie.
Mhm.
Ja postawię na tego szarego Mustanga.
Dobra. Ile stawiasz?
5K.
Dobra.
Trzymaj.
Czekasz, po prostu wszystko przeliczę.
Nieźle. Jak będzie ten, będzie Lexusem się ścigał.
Dobra. Zgadza się.
Dobra.
Kurde. Chyba że...
Ja już się ustawię do wyścigu.
A nie, dobra. Dobra, to czekaj, ile wpisowe?
Tysiaczek.
Czaczek, no dobra. <laughs>
To może ja już się ustawię na wyścig.
No, stawiaj, stawiaj.
Dobra, położymy tutaj ją na ziemi.
Powodzenia.
I pyk tysiaczek z naszego konta.
Mam.
Już zostało tylko 5100.
Dobra. Coś stawiasz? Coś stawiasz na kogoś?
Może na siebie? Tysiaka też?
Można.
Dobra. To stawiam tysiaka. Albo 2000 postawię.
Dobra, ja stawiam na ciebie 15.
Trzymaj. O kurde, dobra.
A tak, żebyś poczuł presję. Zobaczymy.
Dobra, masz tu jeszcze 2000, no dobra.
Mam. Dzięki. Dobra, ja stawiam na ciebie 15K, dawaj.
Co, pierwszy mam się ścigać?
Ta, dawaj.
Dobra.
Podnoszę ręce, jak opuszczę ręce wyścig.
Dobra.
3, 4, poszli!
Kurde. Dobra, kurde, pierwszy wyścig przegrany. Ajajaj.
Tutaj widzę kolejną osobę. Słyszałem, że tam przegrałeś.
No, przegrałem pierwszy, ale w drugim się postaram.
Dobra, na razie teraz wy możecie popatrzeć.
Dobra.
Następne osoby ścigały i później wszyscy mogą się ścigać, zobaczymy, jak to będzie.
Chyba, że...
Dobra.
A, bo myślałem, że robimy... Ej, chodź tu. No dobra. Mówię ten, że myślałem, że my robimy tako, że... Na przykład są dwie osoby i te dwie osoby trzy wyścigi robią. Po trzy wyścigi.
No nie wiem, no to za chwilę tak zrobimy, tylko że najpierw ty przeciwko tutaj.
Mm.
A.
No.
No do tego, no to tutaj z kolegą wyścigi robicie, później tutaj koledzy robią, później znowu wy, później znowu oni, tak wiecie.
A,
Po
No dobra.
to możemy tak zrobić.
trzy. Dobra. Panowie, jak coś, to jeszcze nie dokończyłem. Jak coś, to wy się ścigacie, macie trzy wyścigi. Po tym wyścigu oni się ścigają i później znowu wy, i później znowu oni, i później znowu wy. Gdzie też tu kolego mówię.
No.
Jak to są trzy wyścigi.
Ciekawe, jak to wyjdzie.
No.
Najpierw...
A ten czemu tak daleko się ustawił?
Co mówisz?
A tamten no...
Dobra.
Czemu tak się daleko ustawił?
3, 4, start, poszli.
Za barierkami.
Nie wiem. Nie wiem, nie wiem, nie wiem.
Ale poszli.
Nie no, widać, ten Mustang to kurde.
Jeszcze raz.
Przeładować na...
No, ten Mustang to poszedł. No ba pewnie z 1500 koni, no.
Kurde.
Coś takiego musi być.
Dobra. No i co? I teraz my się ścigamy.
Trasę już znacie.
<laughs> No tak. Zobaczymy, jak teraz pójdzie. A. O, ale chłopa wywaliło.
Kto wygrał? Wygrał. Zasady znacie już.
Tak, znamy.
Gotowi?
Ready.
3, 4, poszli!
Ło. Dobra. Jest szansa. Wygrałem.
Tamten, ale mam wrażenie, że coś robi pod maską, bo niemożliwe, żeby miał takiego powera nagle.
Nie wiem, zobaczymy tutaj.
No to niech tu przyjedzie.
No, przygotujcie się.
Ziomek,
No co?
Dobra, wszyscy gotowi?
fajnie oszukiwałeś.
Co, że oszukiwałem?
3, 4.
Kiedy?
Kręcenie coś pod maską? Nieźle.
Ja chłopie... Jezu, przecież stałem ciągle przy tobie.
Znaczy ja wiem, odchodziłem na kilka, ale wiem, że...
To chłopie. Max, kurna, po pierwsze...
Stary, niemożliwe, żebyś dostał nagle takiego powera.
Po pierwsze, dobra...
Nawet jak wracaliśmy.
Mówię, bo pierwszy raz jechałem takim autem. Więc słabo biegi zmieniałem wcześniej, a teraz zrozumiałem i wiesz, no powera trochę dostałem.
Panowie, możecie już na tor wchodzić. Ostatni wyścig wasz. Kto wygrał?
Kurna, co...
Mustang znowu?
Ty wygrałeś?
No tak.
Dobra, to ustaw się tutaj.
Szybkie te auto.
A dobra, chodź tu, powiedz mi, jak ja mogłem coś kręcić pod maską, jak ja kurna tam ostałem przy tym? W jaki sposób?
Nie wiem, no.
Ja nie wiem.
Jesteś podenerwowany jest.
Ja
Może tego, boi się, że kasę straci.
nie wiem.
Bo to pamiętajcie, to jest finałowy ten.
Tak.
Pamiętajcie, że to jest finałowy i ten, no wszystko.
Zobaczymy.
Ej, kolego, pamiętaj, że to jest finałowy i on się okaże, które miejsce macie, nie? Bo ustawiajcie się, ja was zaraz... Gotowi? To jest ostatni wyścig, o wszystko pamiętajcie.
Gotowi? No. Dawaj.
3, 4, poszli!
Kurde.
Lota, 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 spotkamy się jutro. Wiesz gdzie? Garaż. Jutro.
Sakra. Jaką drogę wybrałem.